I jeszcze jedna pętla formacji Diament. Proszę zwrócić na małe, ale to bardzo małe odległości między samolotami, sięgające niekiedy rzędu trzech, czterech metrów. Czasami jest to dwa. To wszystko zależy od pozycji, w jakiej znajduje się teraz zespół. Dla pilotów najtrudniejszym wyzwaniem jest tu ciągła zmiana ugrupowania, tak aby widz, który ogląda ich z ciągle zmieniającej się perspektywy, miał wrażenie zachowania kształtu formacji. I przed Państwem zespół Orlik formacji Wieża. I w tym momencie następuje zmiana ugrupowania. I jeszcze raz przed Państwem, przed tak wspaniałą publicznością, zespół Orlik i Strzała!